Cześć wszystkim, z tej strony Darek Woś z Caliathletics i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie totalną podstawę, jaką jest pompka, która przysparza bardzo wiele problemów osobom początkującym i nie tylko. Dlatego zachęcałbym Cię, żebyś oglądał ten film do końca i dał znać w komentarzu, czy wykonywałeś tą pompkę w sposób prawidłowy, czy też niekoniecznie. Znajdujemy się na CrossFit Dekerta w Krakowie i mam przyjemność prowadzić tutaj zajęcia. To, co zauważyłem, to to, że osoby trenujące CrossFit bardzo często mają tendencję do wykonywania pompek w sposób nieprawidłowy i jest to praktycznie dziewięćdziesiąt procent osób, które przychodzą do mnie na zajęcia, w związku z czym stwierdziłem, że warto nagrać taki materiał. I teraz tak, omówimy sobie dzisiaj trzy podstawowe błędy w pompce i w jaki sposób możemy ich unikać. Pierwszym, najczęstszym błędem jest brak kontroli miednicy. Osoby, które proszę, żeby wykonały pompkę, zazwyczaj wykonują ją dokładnie w taki sposób. Ok, a więc co się dzieje, jeżeli wykonujemy to ćwiczenie w taki sposób? No po pierwszym, drugim, trzecim treningu najprawdopodobniej nic. Natomiast jeżeli będziemy wykonywać je w sposób ciągły, w taki sposób najprawdopodobniej doprowadzimy do problemów z odcinkiem lędźwiowym wynikającym po prostu z nadmiernego spięcia prostowników. E, dlatego, jeżeli chcemy uniknąć tego, powinniśmy się przede wszystkim nauczyć kontroli miednicy. Osoby przychodzące pierwszy raz na zajęcia do mnie najczęściej mają problem w ogóle z przestawieniem tej pozycji. Są już tak przyzwyczajone do wykonywania powtórzeń szybko, na czas, bez żadnej kontroli, że nie są w stanie pracować w ogóle miednicą. Dlatego naszym celem na początku jest nauka przejścia z, uwaga, przodopochylenia miednicy do tyłopochylenia, czyli w takiej pozycji po prostu wykonujemy sobie powtórzenia. Jeżeli macie problem z załapaniem pozycji, ustawcie sobie kamerę, nagrajcie się, zobaczcie, czy wykonujecie to dobrze. I teraz tak, to jest pozycja, której chcemy unikać. Przechodzimy poprzez spięcie brzucha, pośladków do prawidłowej pozycji i w tej pozycji dopiero wykonujemy pompki. Częstym błędem również jest to, że osoby, które nie mają wystarczająco siły, w tym momencie tracą kontrolę nad odcinkiem lędźwiowym i później już ponawiają cały czas błędy. Czyli jeżeli już przyjmiemy tą pozycję prawidłowo, skupcie się na tym, żeby wykonywać te ćwiczenia, te powtórzenia w sposób powolny. To pozwoli Wam lepiej kontrolować miednicę. Czyli jak już spięliśmy, powoli do dołu, utrzymujemy cały czas spięcie Góra. Jeżeli dalej nie jesteście w stanie kontrolować miednicy, proponuję zacząć sobie od pompek na podwyższeniu. Ćwiczenie będzie dużo łatwiejsze, przez co w dużo lepszy sposób będziecie w stanie kontrolować miednicę i mimo że nie przeciążycie tych mięśni w taki sposób, jaki zrobilibyście to tutaj, warto przez dwa tygodnie na przykład wykonywać sobie tak pompki, a później przejść do wykonywania ich na ziemi, nauczyć się kontroli i dopiero później zwiększać liczbę powtórzeń. Drugim częstym błędem jest oszukiwanie siebie poprzez skrócenie zakresu ruchu. Czyli ja mówię, wykonujemy pompki w pełnym zakresie ruchu i otrzymuję w zamian coś takiego. Czy to jest pełny zakres ruchu? No nie do końca. Zobaczcie na dystans klatki od ziemi. Natomiast osoby odczuwają, że to jest pełny zakres ruchu, dlatego że zmieniają pozycję głowy. Czyli z pozycji neutralnej wysuwają głowę mocno do przodu, no i oczywiście stykają czołem z ziemią. Wydaje mi się, że to jest pełny zakres ruchu. Natomiast z tej pozycji wysuniętej głowy cofamy głowę do tyłu i teraz dotykamy klatką piersiową ziemi, idziemy do góry. Dopiero w tym momencie mamy pełny zakres ruchu. I tutaj kolejna uwaga, dlaczego nie powinniśmy wykonywać tak pompki? No więc w nadmiernym stopniu przeciągamy nasz odcinek, przeciążamy nasz odcinek szyjny, a robimy to praktycznie cały czas patrząc w telefon, więc po co powielać jeszcze błędy na treningach? Trzecim najczęstszym błędem w pompkach jest prowadzenie łokci do zewnątrz, pomimo tego, że dłonie ustawiamy na szerokość barków lub nieco szerzej. W związku z tym wygląda to w następujący sposób. Natomiast dlaczego taka technika wykonywania pompek jest niepoprawna? W mocnym stopniu obciąża zarówno nadgarstek, łokieć, jak i bark. Po pierwsze, a kluczową kwestią jest to, że nasz nadgarstek powinien być zawsze ułożony w linii z łokciem. W tym przypadku ucieka nam, nam do zewnątrz, w związku z czym obciąża nam tutaj zarówno łokieć, jak, zarówno nadgarstek, jak i łokieć. Natomiast jeżeli chodzi o ustawienie barków, prowadzenie łokci do zewnątrz powoduje nam rotację wewnętrzną w stawie ramiennym, w związku z czym w bardzo mocnym stopniu obciąża nam rotatory barków i tego powinniśmy unikać, bo one już wystarczająco są przeciążone u osób, które trenują sporty siłowe i nie wystarczająco dbają o rotację zewnętrzną. A w związku z czym, aby wyeliminować ten błąd, skupiamy się po prostu na tym, żeby prowadzić nasze łokcie blisko ciała. Możecie dodatkowo sobie tutaj wdrożyć a, rotację zewnętrzną, czyli rotujemy sobie łokieć w ten sposób, żeby on już naturalnie przy zgięciu szedł do tyłu.
Jeszcze jedna rzecz, która łączy się z poprzednim błędem i najczęściej go wywołuje, jest również samo ustawienie dłoni. Często osoby początkujące zamiast utrzymywać dłonie w pozycji neutralnej, rotują je do wewnątrz i to już na samym wstępie powoduje nam rotację wewnętrzną w barku i wtedy analogicznie ten łokieć idzie do zewnątrz, aby być a, w linii z nadgarstkiem. Czyli ustawienie zmieniamy z tego na neutralne. Podsumowując wszystkie błędy, jeżeli chcemy wykonać pompkę w prawidłowy sposób, przechodzimy sobie do podporu. Rozstaw dłoni mniej więcej na szerokość barków lub ciut szerzej, natomiast są również a, pompki, które wykonujemy w wąskim ustawieniu dłoni, również w szerokim lub coś pomiędzy. Standardowa mniej więcej szerokość barków. Przechodzimy sobie do podporu w pompce. Tutaj tyłopochylenie miednicy, spięcie brzucha, pośladków, protrakcja barków, czyli oddalamy je od siebie. Schodząc w dół, łączymy łopatki, dotykamy klatką ziemi, łokcie prowadzimy blisko ciała, odpychamy się, nie tracąc pozycji naszej miednicy, cały czas w spięciu do protrakcji, łączymy łopatki, góra. Staramy się również skupić na tym, żeby utrzymywać biodro na jednej wysokości i prowadzić je również a, do samej ziemi. Czyli nie robimy czegoś takiego, że biodro zostaje u góry, ani u dołu. Cały czas w jednej linii. Ok, dzięki za oglądnięcie tego filmu. Mam nadzieję, że będzie on przydatny dla wielu z Was. Jeżeli chcielibyście, żebym omówił również inne ćwiczenia, dawajcie znać w komentarzu. Sprawdzajcie sklep caliathletics kropka p l. To by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ale jest moc.